No, trochę się ciulowo ubrałam na dwór. Myślałam, że jest dużo cieplej. A jest strasznie zimno. Na razie jest tak zimno, że w ogóle nie mam ochoty wchodzić na dół. Chodzić, tylko zwiedzać do środka.
Przeździ, nie?
Pasynek?
Halo, pomachaj tu pani.
Na hali jest zdecydowanie cieplej. Dość ciekawy ciągnik. Troszeczkę przypomina wyglądem Antonio Carraro, natomiast nie jest to Antonio Carraro. Jest i Agrola. Kolejne stanowisko Landiniego. Trzy ciągniki, w tym jeden typowo sadowniczy, czyli Rex Trójka. Tutaj też znajdziemy coś dla nas. Ciągniki McCormicka. Niektóre znane modele, niektóre mniej znane modele. Opryskiwacz Wulkan, czyli opryskiwacz, opryskiwacz Max Flow sadowniczy. W kieleckich targach nie lubię tak naprawdę, słuchajcie, tego, że wszystko jest tak dziwnie połączone, te hale, że czasami nie wiem, gdzie jestem, gdzie byłam, a gdzie jeszcze nie byłam. No wielkie te maszyny, niektóre naprawdę są, są, są kolosy. Te ciągniki są Wam dobrze znane i doborówki proponowane. Lovol, ale tym razem w wydaniu czerwonym premium. Żeby nie było, też są jakieś miejsca puste, niewykorzystane. Z Deutz-Fahrów też są mniejsze ciągniki, sadowniki. Ale dzisiaj rymuję, słuchajcie. I Massey Ferguson. O, na Agrotechu w Kielcach dopisały też piękne panie, nie tylko panowie przystojni. Nie może zabraknąć na takich targach także marki New Holland.
Są pochowane, są. Są pochowane sprzęty sadownicze, są. Jest kolejny akcent sadowniczy. Słuchajcie. Ale jestem zdegustowana tym, że nie ma żadnego fenda sadowniczego. Same duże. A ja dużych nie lubię. Jaki pan ładny.
Jaka gazeta?
E, portal Kobieta w sadzie. Bardzo duża gama Masseyów, Fergusonów jest zaprezentowana. Dobra, powiem wam tak, że ogólnie na tych targach kieleckich kiedyś jak byłam, faktycznie było dużo sadowniczych tematów, a teraz się czułam jak w labiryncie, bo <laughs> musiałam szukać. Po prostu musiałam szukać tych sprzętów. Wiadomo, że na wejściu były ciągniki, ale tak to ogólnie to nie. Moje targi były bardzo krótkie, bo musiałam wracać. O, do tej pani w samochodziku.